O, jabaj. Jabaj, jabaj, jabaj.
うん。
Kolejne duże trzęsienie ziemi. NHK 使って。やばいやばいやばい。
もう揺れてない。
ね、揺れてないでも。ちょっと揺れてる。Kolejne duże trzęsienie. Od razu trzeba włączyć telewizję, pójść na NHK i zobaczyć, co się dzieje w telewizji. ほら、まだ揺れてる。Ale Aska jako Japonka się nie przejmuje. Leży sobie na podłodze i się rozciąga. Ponieważ w japońskiej telewizji zaraz wam podadzą jakieś dane względem tego, co się dzieje w Japonii. Nie mam zasięgu do anteny. Czekajcie chwilę. Ok. Zaraz powinno się połączyć. Więc tak, to jest 10:30 w nocy i pierwsze co, właśnie edytowałem kolejny filmik z Osaki, który wstawię niebawem. Będzie dostępny chyba pojutrze do oglądania. Ale taka nieprzyjemna sytuacja, jak sobie siedzicie w domu i nagle wam się cały dom trzęsie. A chan, tsukenai.
うん。多分 HDMI に地上。
Asa HDMI テレビだけじゃない？
それ。
はい。Sam nie wiem, gdzie jest telewizja. Ja ogólnie telewizji nie oglądam. Zobaczymy. Chiba, Saitama. Mada yubeteru. 23 wszystkie strefy Tokio. Ale nie pokazuję, gdzie dziś jest. NHK wa ichi desho? Ale pokazuję, że jest tylko trójka, więc nie było aż takie mocne, nie ma jakichś większych informacji, bo zazwyczaj jeżeli trzęsienie jest naprawdę mocne, to jakikolwiek program teraz widzicie, to jest chyba coś z Obama związane, to by przerwali ten program i było specjalne nadawanie tego, co się dzieje w Japonii, ale nie było aż tak chyba dużo, ale dość sporo prefektur, które widzicie u góry, zostały jak gdyby objęte tym trzęsieniem ziemi, dlatego też każdy patrzy o 10:30. Jishin ga arimashita. Shinpai arimasen. Więc nie ma nic, to jest shinpai wa arimasen, znaczy, że nie ma o co się martwić, więc możemy przeżyć kolejny wieczór w Japonii. Jej.